Boże Narodzenie zbliża się wielkimi krokami. Tych, których zmęczą przedświąteczne przygotowania, zapraszamy na rybnicki rynek, gdzie już od wczoraj można wziąć udział w jarmarku bożonarodzeniowym i poczuć czar świąt. Na zwiedzających czekają liczne koncerty, atrakcje dla dzieci, a także możliwość zrobienia wyjątkowych zakupów. Impreza potrwa do dwudziestego trzeciego grudnia.
Już po raz piąty na rybnickim rynku można poczuć wyjątkowy klimat nadchodzących świąt. Szczególną atrakcją w tym roku jest ręcznie pleciona szopka bożonarodzeniowa wykonana przez artystę Andrzeja Wrzecionko. Odnajdziemy w niej naturalnej wielkości postaci rodziny świętej oraz licznie zgromadzone zwierzęta. Także stragany wypełnione regionalnymi smakołykami, ozdobami świątecznymi i rękodziełem kuszą przechodniów.
Jestem w trakcie pracy, cały czas jest coś do zrobienia. Jest to wszystko biżuteria ręcznej roboty, wyroby handmade, także no cały czas dorabiam na bieżąco.
Możliwość zrobienia zakupów, które idealnie nadają się na prezenty, to nie jedyne atrakcje przygotowane przez organizatorów. Ci, którzy przyjdą na rybnicki rynek, także będą mogli wziąć udział w licznych koncertach, występach artystycznych oraz prezentacjach multimedialnych. Klimat radosnego oczekiwania już udziela się zwiedzającym.
Widać klimat świąt. Widać. I bardzo dobrze.
Jednak znaleźli się też tacy, którzy dostrzegają małe minusy przedsięwzięcia.
Na pewno.
No gdyby było śnieżniej, to było bajkowo.
<laughs> To jeszcze bardziej. I nie ta muzyka, która akurat <laughs> teraz była grana, <laughs> bo to i za głośno, i nie wprowadza w klimat świąt.
Hałaśliwa muzyka na szczęście była tylko elementem przygotowań, a śnieg jeszcze może spaść i uświetnić wspólną wigilię, która odbędzie się już w najbliższą sobotę.